Pod choinkę dostałem w prezencie dodatek do gry Wojna o Pierścień o tytule Przeciwko Cieniowi. Niestety już taki jest los taty, że nie mogłem się wtedy prezentowi nawet przyjrzeć, bo wiecie, domek Gabi i góra innych prezentów mojego dziecka się same nie otworzą, a po świętach zwyczajnie inne rzeczy weszły na pierwszy plan. Wtedy tylko odpakowałem, zajrzałem do środka i nawet nie przejrzałem dokładnie tego, co tam jest. Ale że sama gra Wojna o Pierścień jest na moim kanale, do tego zapowiedziano kolejny dodatek do niej, to śpieszę nadrobić zaległości i będzie to unboxing plus małe opowiedzenie o tym dodatku, ale na podstawie lektury instrukcji i przeczytanych oraz obejrzanych prezentacji innych graczy, bo jak mówię, mi dane jeszcze nie było w to zagrać. Zapraszam. Dodatek przychodzi w mniejszym pudełku niż podstawka i nie jest to pudełko standardowo otwierane od góry, tylko od boku, więc takie trochę meh. Domyślam się, że tak może być taniej, ale jednak. Zawiera też dość mało jak na tę wielkość, pozornie. Dostajemy bowiem karty ścieżek i karty bitew, nie wszystkie, te, które dostajemy, musimy zamienić z tymi z oryginału. Wraz z dwoma kartami podpowiadającymi, jak działa bot. Wszystkie karty frakcji cienia, które były w podstawce, ale dopasowane do tego dodatku oraz instrukcję. Krótką, bo tylko sześciostronicową, która tłumaczy, czym ten dodatek różni się od wersji podstawowej. Przeciwko cieniowi bowiem to dodatek do grania kooperacyjnego i solo. Niedługo po wydaniu podstawowej wersji gry w sieci pojawił się fanowski dodatek do grania solo i to dodatek, który działa i wiele osób zeń korzysta, natomiast on używał, co oczywiste, kart z wersji podstawowej gry. I gdy w wersji solo jakiś bot albo procedura albo algorytm odnoszą się do karty, które były przewidziane jako komponenty do grania player versus player, trzeba czasem coś zinterpretować samemu. Jak działa dana karta, co naprawdę oznacza jej opis i tak dalej, kiedy nie odnosi się do innego gracza. Czasem powoduje to zamieszanie. Są rzeczy nieoczywiste, wiadomo. Tak jest przynajmniej według relacji osób grających w ten fanowski dodatek. Fakt, iż dostaliśmy tutaj karty zmienione i dopasowane do trybu solo, eliminuje ten problem. Talia zawiera jedynie komponenty strony cienia, wolnych ludów tutaj nie ma, no bo gramy przeciwko cieniowi. A jak ten cień gra?
Jego poczynaniami kieruje bot, który ma bardzo prostą i sformalizowaną procedurę zachowania, mieszczącą się na tej jednej karcie. Ta karta to jest oczywiście pomoc, bo mamy też instrukcję z opisem wszystkiego. I po kolei w swojej turze bot robi rzeczy. Próbuje rozpatrzyć tekst zużyj akcję. Jeżeli nie może, to pasuje. Jeżeli może, zużywa ją według priorytetów. Najpierw na ścieżce, potem na polu bitwy, a ostatecznie zagrywa do rezerwy i tak dalej, i tak dalej. Poczynania bota trochę mogą się różnić od gry podstawowej. Na przykład z tego, co w instrukcji wyczytałem, bot nie musi płacić za zagranie karty z rzuceniem innej, zatem jest to dość duża przewaga. Coś, czego ja akurat z lektury instrukcji nie wyłapałem, ale w przykładowej grze na YouTubie jest coś takiego, że bot może w tej samej rundzie zagrać kartę do rezerwy, a potem z rezerwy zagrać ją ponownie na ścieżkę lub bitwę. Czyli znów może zrobić coś, czego gracz nie. I faktycznie gracze owi twierdzą zgodnie, że z botem gra się ciężko. Jest to gra nierówna, niesymetryczna i wymagająca, ale nie jest trudna w sensie technicznym. To znaczy procedury bota są bardzo proste i potem już po paru rundach używa się ich niemalże z pamięci. Tyle, że bot ma łatwiej. To się może komuś podobać albo nie, kwestia gustu. Ja oczywiście zdania jeszcze nie mam, choć mieć planuję, gdyż zamierzam sobie przypomnieć grę, bo dawno nie grałem, i spróbować z botem zagrać. Zwłaszcza że kolejny zapowiedziany dodatek, Fire and Sword, będzie brał pod uwagę ten, czyli będzie prawdopodobnie zawierał komponenty umożliwiające nadal granie solo, co jest bardzo fajne, gdyż świadczy o tym, iż Ares ma chyba jakąś koncepcję na wydawanie tych dodatków, a nie, że rzuca je tak bez sensu w eter wedle potrzeby. Bo potrzeba gier solo jest. To widać nawet po RPG-ach. W ostatnich kilku latach wyszła masa gier fabularnych z trybem solo lub gier stricte solowych. No i można zaryzykować, że autor Ian Brody też ma jakiś koncept tej gry i tego, jak ją rozwijać. I tyle mogę Wam o tym dodatku powiedzieć. W opisie podlinkuję jeszcze film z kanału Tryb Solo, gdzie autor pokazuje w krótkiej prezentacji działanie bota podczas gry i tłumaczy jeszcze kilka elementów. Z mojej strony natomiast na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia na kanale.